Cześć, siemanko, witam was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Kacu i zapraszam was na kolejny materiał z Need for Speed Heat. Standardowo na początku chcę wam przypomnieć o subskrypcji kanału, zostawieniu lajka, komentarza oraz udostępnienie filmu, jeżeli wam się on spodoba. Standardowo nasza bawareczka piękna.
Ej, odnajdujesz się tu jakoś?
Tutaj jakieś...
Pomału.
Tu sobie podłączyłem już zestaw nitro, wyjeżdżamy w dzień, poszukamy sobie paru, paru wyścigów naszą Bawarą. Lecimy, tu mamy mapę. Tu mamy w nocy zablokowane, no musimy mieć lepsze autko już. Jest tu gdzieś jakaś fabułka? Nie ma fabułki, więc lecimy sobie na wyścigi. Ogarniemy sobie jakieś wyścigi na spokojnie. Tu mamy za jedenaście, tu mamy za dziewięć, lecimy do tego. Więc lecimy sobie pierwszy wyścig dzisiaj. Liczy się tylko wygrana. Całtek. Eee, moja B M K i tak wygrywa. Dobra. B M K versus B M K. Oczywiście, że B M K. Dawaj, dawaj, dawaj. Dobrze, gonimy go. No ale B M A mamy podobne osiągi, więc jest, do, jest git, jest git. Jesteśmy pierwsi. Polecimy tędy. Odbijemy się od niego, kozak. O nie, nie, bandy, bandy nas spowalniają. Ale mamy już nitro. Sobie tutaj na prostej wykorzystamy nitro. I powinno nam się akurat naładować na ostatnią prostą. O, jak nie wyszło z driftem. Dobra, tutaj szerzej trzeba go wziąć. O nie, dogania nas typek, nie. Nie, dobrze, będzie wygrana. Będzie wygrana, nie możemy przegrać. I nitro na sam koniec, tak? Tak się robi biznes. dziewięć kafli wpadło.
Dobra. Lecimy sobie po kolejny wyścig chyba. Chyba ten nie będzie najbliżej. Tu, tu ktoś w ogóle maluchem leci. Dobrze, wyjście na pierwsze miejsce. No, no jest ślisko, będzie się fajniej driftowało. Dobrze, wychodzimy na, na spokojnie, sto metrów przewagi jest. Full focus i tyle. O nie. Nie wyszedł poślizg. Za dobrze. Ja chciałem to tak ładnie przy bandzie zrobić. Doganiają nas, trzydzieści metrów tylko za mną są. Niedobrze. Ale lecimy sobie na delikatnie. Oj, i tu trzeba, o tak, tak. Nie, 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 trzeba mu zajechać drogę. pięćset metrów do mety, więc no. No to mamy wygraną. Kolejna wygrana wpada na konto. Autka. dziewięć kafli wpadło. Dobra, co tu jeszcze mamy? Tu jeszcze jakiś wyścig. A tu jest ta nowość, ja w ogóle zrobiłem stary wyścig. Dobra, lecimy do tego nowego. Zły wyścig zaznaczyłem, ale no dziewięć kafli też na propsie. Tu zrobimy, bo jest jakaś nowość i lecimy sobie do garażu. Dobra, jest drugie miejsce, na prostej go wyprzedzę.
Ale we mnie przywalił, no. Ciaśniutko zakręt. Ciaśniutko, ciaśniutko. Dobrze, znowu wychodzimy na pierwsze miejsce. Trzeba go zostawić z tyłu. Dobrze. Jest gituwa, pierwsze miejsce. Daleko jest, ale do... dalej na jakimś grubszym zakręcie może we mnie przywalić. Jest drifcik ładny. Dobrze, lecimy po trawie. Szybkie skróty. Jeszcze jedno okrążenie. Dobrze, ładnie tu w wiraż weszliśmy. Rozpędzamy się kozacko. Dobrze, niterko. Nie dogoni nas, nie, nie ma szans, że nas dogoni. Dobra. I jest, pierwsze miejsce, jedenaście kafli wpada do nas. Okej. Kozacko, jedenaście dwieście. Jaki mamy tam stan konta? Zaraz zobaczymy. Wyjdź już sobie z wyścigu. Mamy czterdzieści jeden tysięcy. Dobra, to lecimy sobie do garażu. Okej.
Mogę załatwić więcej, ale za coś takiego mogą mi zamknąć warsztat.
O, można kupić coś nowego. R X siedem.
Lotusa. Nie, zostajemy na razie sobie przy B M C. Robimy tak, wał korbowy Pro. Oczywiście trzynaście kafli, w ogóle nie boli. E Q Sport dziesięć kafli. Chłodzenie dziesięć kafli. Wchodzą osiągi, wchodzą osiągi. Co tu jeszcze mamy? Silnik, układ wydechowy Sport. Lecimy, dziesięć kafelków. I zostało nam no niewiele. Jak my będziemy robić B M K? Czy rob-, w drift ją będziemy chyba robić, ale to później. I nie to. Dobra. I jaki ja mam status? sto trzydzieści siedem. A ile mi tam potrzebne jest? Jeszcze chyba w dzień muszę wyjść i jeszcze coś tam ulepszyć, żeby dostać plusy. Już patrzymy, co mi jest potrzebne. Ile tam chyba sto czterdzieści było. Patrzymy szybko mapkę. O! Mamy misję tutaj z, z Dexem. Tu pojedziemy ją zrobimy, bo ona jest w dzień. Tak, sto czterdzieści potrzeba. Lecimy do Dexa. Bodajże tak, coś tam dostaniemy i to jest w dzień misja. Tak. Dobra, to le- lecimy do Dexa, zrobimy misję z Dexem. Świetny klimat jest tej gry, ta ca- cała muzyka, otoczka graficzna pięknie wygląda. Dobra, lecimy mix, misję z Dexem.
Hej, Dex.
Dobrze cię znowu widzieć. Pokażę ci, jak dojechać na start. Jedź za mną.
Dob- dobra, lecimy za Dexem.
Skręć teraz w lewo. Nie ma Lukasa, co?
Walnąłem w słup, pierwszy wypadek drogowy. Dobrze, że auta nie uszkodziłem za bardzo.
Jedź w prawo. Dorastaliśmy na tych drogach. Jesteśmy z Lukasem w tym samym wieku. Oczywiście jego kubański tyłek gorzej przeżył te lata.
Oż ty takie skręty.
Na trasie, na którą jedziemy, nauczyliśmy się ścigać.
Niespodziewane.
To chyba jakaś stacja uzdatniania wody. Kiedyś śmierdziało tu jak na bagnie. Ale przez to było idealnie. Okropne powietrze, ale puste drogi. Kiedyś Lukas prawie wjechał w otwarty zbiornik ścieków. Spokojnie, od tego czasu go zadaszyli.
Dobrze wiedzieć. Żebyśmy my nie wjechali w ten zbiornik.
Ruszaj w prawo!
Tu lecimy w prawo. No jedź, Dex.
Teraz prowadzę treningi dla ludzi spoza miasta. Można poćwiczyć i nie ośmieszyć się na wyścigu Showdown. Jeśli zrobisz dobre wrażenie, może dam ci parę części, które przydadzą się na zawodach.
To mi się podoba.
No, mi też się podoba. Darmowe części zawsze, zawsze, zawsze spoko.
Zobaczymy, co potrafisz.
No, dawaj, Dex. Skoro to już tutaj, no to zaczynamy wyścig.
Jedź za mną, albo pokaż, na co cię stać.
Dobrze, Dexy. Pokażemy, na co nas stać.
Wow!
Nie. Na przykład na to i na to. I wychodzimy na pierwsze miejsce. Tak jest. Jazda.
Kiepsko ruszyłem.
Na pewno. Tak byłeś przede mną, jak ruszyłeś. Lecimy. Tutaj ktoś nas dogania. pięćdziesiąt metrów. Ale nie możemy się dać złapać. Musimy odchodzić im.
Dobry start!
Do, dobre drifty, dobre wiraże. Tutaj nitro musowo, żeby dolecieć na asfalt, żeby szybciej jechać. Dobra, koleżka jest trzydzieści metrów tylko przede y, za mną. Trze- trzecie na cztery okrążenie. Robimy to na szeroko. Dobrze, dobrze.
Jestem tutaj!
Tu sobie pomożemy nitro. Przydatne. I tak dolecimy do... Dobrze. Ładny drift.
Lubię dobrą walkę!
Jest git. Ostatnie kółko.
Ostrzegam! Nie lubię przegrywać!
Dobrze, Dex, jesteś sto metrów za mną. Dogoń mnie. Jest win. Tak jest.
Wow, Lukas się tego nauczył? Robił takie manewry za dzieciaka. Możesz tu wracać, kiedy chcesz.
Bardzo mi się to podoba. siedem tysięcy. Spoko.
Misja ukończona. Dobrze, mam dwadzieścia osiem tysięcy, więc lecimy sobie na chatę. Polecimy szybką podróżą, żeby nie tracić czasu. Ulepszamy jeszcze autko. Wchodzimy do garażu. Od razu nam się lakierowanie robi szybkie, mycie auta i od razu nam, nasze autko wygląda pięknie. Tu mamy wolno ssący, tu nam, na nas nie stać. Drift nie. Wyścigowe, terenowe, dragowe. Robimy, bierzemy wyścigowe. Pod wyścigi robimy tutaj. Hamulce oczywiście, że sobie kupię. Oponki wyścigowe, tylko nie będziemy mogli dobrze robić driftów. Dlatego wezmę drogowe. Sprzęgło mamy jeszcze zablokowane, bo dopiero czwarty poziom reputacji. A tu sobie weźmiemy wyścigowy układ. Mamy jeszcze osiemnaście koła. I chyba jeszcze sobie ładnie spersonalizujemy nadwozie. Felgi. Nie, fe-, fele to mi się podobają. Te fele. Robimy ją taką typową B M W z M pakietu. Maskownica. Ta mi się podoba bardziej. Maskę. Tak, dzień dobry. Nie, bierzemy czarne lampy ze Speed Huntersów. Kozak. Przednie błotniki. Robimy poszerzkę na maksa. Oj, tak, tak. Takie typowe sebiksowe robimy. Tylne błotniki. No, no, czyli nie możemy. Nie, lusterka zostają kwadratowe. Spoiler. To taki sebiksowy chcemy zrobić. Nie no, taki to nic nie da. Takie skrzydło sobie zamontujemy. Tylny zderzak, wiadomo. Co tu jeszcze mamy? Dyfuzor. Taki dyfuzorek. Ten jest ładny. Typowy sebiksowy wóz.
O tak. Robimy go, robimy go na szeroko. Szyby. Max Black. Dzień dobry. Na dachu się nic nie da. No, dobra, teraz lakier. To kruczo-czarne, matowe. Mat najlepszy. Robimy ruską mafię. Dobra. Tak. Okej, detal, detal wystarczy. Zapisać zmiany. No oczywiście, że zapisujemy zmiany. O i teraz jak, co my tu mamy pięknego. Świetnie. Tu jakieś wyzwanka wyścigowe, to się zajmiemy już w następnym odcinku. A ja w tym momencie dziękuję wam bardzo za oglądanie. Jeszcze raz przypomnę o subskrypcji kanału, lajkowaniu, komentowaniu, udostępnianiu filmu, jak wam się podoba. I żegnamy się, widzimy się w następnym materiale. Na razie, cześć!